Siema, z tej strony SAJLIX, to jest odcinek ze sklepu Fortnite z 2 marca 2021 roku. Jeśli już wam spodoba, stawcie subskrypcję w górę, wpatrzycie się coś jeszcze Discord link w opisie, no a my przechodzimy już do sklepu. I mamy zestaw metalowych masek. To są skinki, które już kiedyś były. Mamy... Są... Patrzcie. Tutaj w tym jednym zestawie macie dwie rzeczy. Czyli jakby macie za dwa skiny. Tutaj płacicie za dwa skiny, ale do tych dwóch skinów macie jeszcze zbieraki. Za darmo jakby. I one mają trzy style. Ja się na razie jestem pierwszym. Ten lodowy jest bardzo ładny moim zdaniem. Tutaj mamy. Też ten lodowy jest chyba najładniejszy. Ale są spoko jak najbardziej. Zbieraki mają. Które też te lodowe są bardzo ładne moim zdaniem. I mamy sportowa skryptobójczyni. Ja tego skina kupiłem sobie kiedyś. Jeszcze jak miałem inny kanał na YouTubie. I chciałem nagrać film, jak on wyszedł. Ale że mój wtedy jeszcze nie miałem jakoś dobrze nagrywać, to ten film się nie nagrał. A tych zbieraków to nie polecam. W sensie one są spoko, to były pierwsze takie zbieraki, ale no nie. Dobra, mamy kruka. Kruk wrócił, bardzo fajny skinek za 2000. Dziewczyna od kruka, którą ludzie kupowali tylko dla skrzydeł, bo te skrzydła są potężne i jeszcze ma takie fajne spadanie. Mi się fajnie spodoba. Żelazny dziób. Bardzo fajny też zbierek. Spoko. Opierzony lotnik, też spoko lotnia. Mirage. Jeśli dobrze to w ogóle przeczytałem, też bardzo ładny skinek. Mi się podoba. Luminos. Też fajne. Taki kolorowy. No top model te skiny są. Mi się ten jest fajny top model. Ten drugi też. Taka kocka. Też bardzo fajny na top model. Mi się fest podoba. Potrzaskana tafla. Fajne malowanie. Dobra, nie jak za 500 jest jak najbardziej ok. Arkana. Też jest bardzo ładną lotnią, bo nie jest jakaś duża. A jest ładna naprawdę. Arktyczna zabójczyni. Też ładny skineczek. Wysłanniczka za 800 też jest spoko. Bagnienna bojowniczka też jest ok. Podejdź. Emotka, ona była już 2 dni temu. Weszła do sklepu. Spoko. Zabawa. Spoko. Atakuer.
Też jak najbardziej fajna piosenka. No i dalej ten zestaw Flasha dalej mamy. No i ekipaka jest nowa od wczoraj. I będzie turniej, widzowie, o nowego skina z serii Icon. Takiego typu. Będziemy grali turniej prawdopodobnie. Czekajcie, mam na powiem, kiedy on będzie. On będzie jutro o godzinie 18, czyli w środę. 18, no 18. No i ja jak chyba raczej będę grał ten turniej. No jeśli się spodobał, zostawcie subskrypcję, dzwoneczkę w górę, wdajcie do link w opisie, a ja się z wami żegnam i nara.